Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w trzecim już odcinku mojego Let's Playa z Gothica. W dzisiejszym odcinku przejdziemy się do starej kopalni po listę i zaniesiemy ją do nowego obozu, do bodajże Laresa. I wykonamy troszkę tak samo, yy, wykonamy troszkę zadań, żeby dobić do piątego poziomu. Ja już mam poziom trzeci, troszkę pozabijałem tutaj wokół obozu różne zwierzęta, więc brakuje nam jeszcze, no jeszcze troszkę nam brakuje, więc dobra. To od razu idziemy do, tego, do tej starej kopalni. Ona jest tam, przez las chyba się przejdziemy. Chociaż nie wiem, czy nas tam coś nie zaatakuje, bo tam jest dużo wilków, a z wilkami sobie nie daję rady. Już sobie się o tym przekonałem. Chciałem zaatakować, a mam je na hita od razu. Więc jest cienko. Więc najwyżej może uciekniemy sobie. Tu wyciągniemy od razu broń, idziemy na te ścierwojady. O nich zapomniałem, nie wybiłem ich pomiędzy odcinkiem. Planuję na- zrobić taką serię jakby pomiędzy odcinkami, żebyście wiedzieli, co ja robię pomiędzy odcinkami. A żeby nie zaśmiecać playlisty z samą grą, z przejściem. I to by była taka, to by były dość długie filmy, bo ekspienie troszkę trwa. Przejście z miejsca na miejsce. Zresztą zobaczcie, mam już dziewięćdziesiąt jeden mięska surowego, więc to dość dużo. Nabi-, na, wybijałem tych zwierząt, no to trzeba podzielić przez dwa, czyli będzie gdzieś tak czterdzieści. O fuck, tu jest wilk. Zwiewamy. On chyba ma, nas dziabnął, mi się wydaje. Łow. Myślałem, że już przestał mnie gonić. Uciekamy jeszcze, uciekamy, uciekamy. Nie wiem, którym przyciskiem się patrzyło do tyłu. O tym. I goni mnie nadal. Cholera. Już? Już. Jeszcze kawałek podbiegnijmy. Okej. Przestały nas gonić, udało się. Kiedyś się tam wybijemy. Jak będę troszkę silniejszy. Okej. Uzdrówmy się może. O kur... Czyżby sobie nadal nie odpuściły? Możliwe. Dobra, to nimi się, nimi się zajmiemy później i różnymi zwierzętami tutaj. Na razie idziemy do tej starej kopalni, ona jest tutaj na prawo. No już są mury, wieżyczka. Uzdrówmy się może tym. Mięsko sobie upieczemy i sprzedamy, więc nie będę się nim uzdrawiał. Upieczone dodaje więcej i kosztuje więcej, więc chyba to kosztuje pięć, tamto kosztuje siedem. Ale... O, tutaj są kolejni kolesie z obozu na bagnie. Strażnicy świątyni, tacy wojownicy.
Niektórzy nigdy się nie...
Bardziej upancerz-, opancerzeni.
Okej, tu jest wejście do starej kopalni. Tutaj są takie bryłki rudy, bryły rudy. To można wydobywać niby, ale nic z tego nie wypada. W Gothicu dwójce Noc Kruka to już jest udoskonalone, tylko że to nie jest bryłka rudy. Tylko to jest złoto. W kopalniach na nowej mapie jest to złoto. I złoto wypada, później sobie można na monety przerobić. Okej, jest tu jakiś pierwszy koleś. Drake. Pogadajmy sobie z nim.
Możesz mi opowiedzieć o tej kopalni?
Stoimy teraz w głównym szybie.
On nam powie coś niecoś o kopalni.
Na dół można zejść po rusztowaniach. Na samym dole część wydobytej rudy przeznaczona do wykorzystania
Chociaż w sumie... A, zresztą.
Do zobaczenia.
Ciul z tym. Idziemy dalej. Tu mamy jakiegoś handlarza chyba, jak dobrze pamiętam. Tak. I u niego możemy, co możemy u niego kupić?
Mogę coś... Mam tu...
Różne takie strzały, bełty, wytrychy, bryłki rudy ma. Pochodnie. Może sprzedajmy. Pochodnie nie trzeba nam aż tyle. To weźmy tak. Jedną sobie zostawmy. Mięso chrząszcza to się upiecze. Kubek sprzedajmy. Monety sprzedajmy, bo to i tak nic nie daje. Do, do niczego to nie będzie potrzebne. Bryłki rudy trzynaście, dzban sprzedamy. Skórę wilka sprzedamy. Kły sprzedamy. Klucz kawalorna już go użyłem. Ale chyba mogą się drzwi zamknąć. O cholera.
Mogę coś... Mam tu...
Zamknąłem okno. Ja mu sprzedałem coś? Nie. Nic mu nie sprzedałem. Okej. Co tu miałem sprzedać? Yy... Skóra cieniostwora to jest dużo warte. Tylko wszystko idzie przez pół. Skrzydła. Tylko koleś nie będzie miał tyle kasy, to nie. W takim razie bierzemy mu pięćdziesiąt bryłek rudy i spieprzamy na dół. Okej. Han przyjmij. I koniec. Mamy pięćdziesiąt bryłek rudy zarobione. Możemy sobie to później wydać. Może kupimy sobie jakiś pancerz albo coś. Jak będzie. Okej, zjeżdżamy. Teoretycznie powinienem zejść drabinką. No ale tak jakoś, tak jest szybciej. I w sumie bezpieczniej, bo drabinki lubią się bugować w niektórych przypadkach i mogę spaść. Okej. To teraz w dół. <coughs> Ciągle w dół, w dół i w dół, ale za chwilkę będzie już tutaj. Hop. U tego kolesia będzie zadanie z tym kolesiem. Może zróbmy je teraz nawet.
Jak leci?
Mam dla ciebie pe... Spraw, żeby...
Do zobaczenia.
Musimy załatwić, żeby on się odczepił od tej skrzynki.
Aj!
On tutaj ma skrzynkę, widzicie, o tam. On się ma od tego, od nich odczepić, więc zróbmy tak. Od razu dam poprawną wersję.
Przysyła mnie Jan. Masz się do niego napić. A czego ode mnie?
Nie wiem. Pewnie sam ci to powie.
No, trudno.
Okej.
W takim...
Poszedł. Za to doświadczenie jest, on nam nic nie zrobi.
Nale...
Proszę, za... A, i jeszcze coś.
Wezmę.
Kupujemy klucz do skrzynki, zobaczymy, co on tam ma.
Do zobaczenia.
trzydzieści bryłek, dostaliśmy od niego dziesięć, więc mamy dwadzieścia stracone. Zobaczmy, co on ma w skrzyni. O, widzicie, siedemdziesiąt bryłek rudy, więc się nam opłacało jak cholera. Teraz zejdziemy na dół, on nas troszkę skrzyczy, że go odciągnęliśmy od skrzyni i... Później chyba jeszcze możemy mu oddać ten klucz, sprzedać bodajże. Okej, zejdziemy tak, mogę to drabiną, ale tak jest szybciej. <laughs> Lubię szybsze, szybsze rozwiązania. Tu jest taki składzik z żarciem na prawo. Zobaczymy, czy tam coś jest. Czy ktoś, czy ktoś tego pilnuje. Tak, pilnuje tego. Jakoś to chyba się dało wziąć, żeby go odciągnąć stamtąd, ale... Dobra, ciul.
Hej, ty! Jeśli...
Tyle, nam pogroził na troszkę i...
Nie zgubiłeś?
W rzeczy samej. Nawet nie chcę, ale dam ci dwadzieścia bry...
O. I sprzedaliśmy klucz, mamy
Oto twój klucz.
Tak, ale...
dwadzieścia bryłek, więc nie straciliśmy nic, za-, zarobiliśmy siedemdziesiąt od, je-, od niego. O, Jan, on jest, yy, przy, on jest właściwie przywódcą całej kopalni, więc do niego mieliśmy się zgłosić po listę.
To ty jesteś.
Tak, to ja. To moja kopalnia.
Okej. Yy, tak.
Przysyła mnie.
W porządku. Oto i on.
Okej, mamy listę,
Rozejrzę się.
Nie
więc jest już dobrze. Doświadczenia nam troszkę przybyło. I teraz, gdzie jest ta lista? No, gdzie jest ta lista? Pisma, o. Lista. Co oni tutaj mają? A, jakieś takie. Dobra. Czyli wracamy się z powrotem na górę i kierujemy się w stronę nowego obozu może. Tam się przejdziemy do tego całego Laresa. Damy mu tą listę. Zobaczymy, czy nas wpuszczą w ogóle. Powinni. Okej. Jest jeszcze coś do pogadania z tym kolesiem, czy nie bardzo? Nie.
Do zobaczenia.
No to dobra. Idziemy.
Głupie jest wychodzenie do góry, fajnie się schodzi, ale na dół można zejść tym sposobem, co wam pokazywałem z, mie- z toporkiem, z mieczem, czy tam z, czym, z czymkolwiek. Na sam dół, tam se skocz-, ska-, skaczałem przez środek i, i heja. Muszę sobie ściągnąć patcha do Gothica dodającego więcej klatek na sekundę, bo jest tylko trzydzieści, tak ustalone w Gothicu i przydałoby mi się więcej. Nie, że mi jakoś to przeszkadza, bo gra chodzi płynnie, tylko po prostu chodziłaby jeszcze płynniej, jeszcze fajnie by się grało, więc ja to spróbuję sobie załatwić. Co za tym idzie, będzie troszkę lepiej. W filmie tak samo. Okej. Wychodzimy na świat z kopalni. Jest już noc. O kurde, to już mi się zasiedzieli troszkę. <coughs> Ja nadal przeziębiony lekko.
To nie było zbyt mądre.
Okej. Idziemy może się teraz przejść z tymi ścierwojadami. Tutaj zaraz będą.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Będzie taka grupka mała. Mam nadzieję, że te wilki już poszły. Teoretycznie powinny pójść. Bo jeżeli wejdziemy, wrócimy z powrotem, to się wszystko wczytuje z powrotem, tak jak było na początku. Więc one pra-, prawdopodobnie są na swoim miejscu. O, jagoda. Hop. Zbieram wszystko, bo tu jest... Bezi jest nie, nieskończony, ma ekwipunek, więc... No. A jeszcze może powiem, bo ja tam w opisach filmów ostatnich, w ostatnim opisie filmu pisałem, jeżeli wam przeszkadza klikanie myszki i klawiatury, to napiszcie w komentarzu. Faktycznie to klikanie coś słychać, nie wiem, wcześniej mój mikrofon tego nie nagrywał, teraz jakby zwiększyła się jego czułość, chociaż czułość jest zostawiona na minimum i nagrywa to wszystko, więc jeżeli wam to bardzo przeszkadza, napiszcie w komentarzu, ja to spróbuję jakoś naprawić, zobaczymy większą, większością ilością głosów. Ale tak, tak czy inaczej. O kurwa! To ja stąd spierdalam. <coughs> Gonią? Zaraz przestaną. Przestały. Ja pierdolę. <laughs> Już byśmy zginęli przez chwilę. Zapomniałem sobie o tym, że trzeba wszystkie zwierzęta pojedynczo odciągać. Wtedy jest mniejsze prawdopodobieństwo, że jakoś się zginiemy. Okej. Idziemy jeszcze do tych kretoszczurów tutaj. Kretoszczury są łatwiej, bo one są wolniejsze. Zanim one zaatakują, to masakra.
Okej. Już mamy mięska sto pięć, to się później upiecze. Ja to zrobię pomiędzy odcinkiem. Jeszcze się nad tą playlistą i tymi filmami pomiędzy odcinkami zastanowię. Jak mi się będzie chciało to nagrywać, to wtedy tak. Okej, zapiszmy. Tak w ogóle powinienem na dwóch zapisach to zapisywać. Cholera, znowu zrobiłem ten błąd i zaatakowałem je wszystkie. Ale jakoś sobie poradzimy, widzę. Okej, udało się jakoś. Nie było źle. Okej. Nowy obóz jest tutaj, w prawo się idzie. Tam jest też jeszcze skrzynka, a to się do niej pój-, przejdziemy później. Ona jest zabezpieczona wytrychem. To jest takie prawo, lewo, prawo, lewo. Jak sobie źle, źle trafię, wytrych się złamie i po ptokach. Nie mam jak otworzyć. Okej. Widzicie, już pochodnie się już zaczynają. Jest i brama do nowego obozu. O, wpuścili be-, nas bez gadania, to dobrze. Już nie pamiętam, jak tutaj było, bo ja rzadko do, do nowego obozu dołączałem. Zazwyczaj był to stary obóz i obóz na bagnie, a to jakoś teraz do nowego. Okej. Pamiętam, że jest tu taki koleś. No tutaj, co on będzie chciał nam dać zadanie, żebyśmy rozdawali wodę dla zbieraczy, bo tu rośnie ryż, jak zresztą widać, nie widać. Tu rośnie ryż i mamy tym zbieraczom rozdać wodę. I on się tak, nic za to nie dostaniemy, tylko chyba tam doświadczenia. Co załatwimy tę misję później. Okej, wchodzimy.
Chcesz przejść przez...
A spróbujesz mnie po...
O, ten nas zatrzyma, ale tutaj.
Nie, ale...
No i co?
Tutaj...
Tutaj nie, nic nie ten, okej.
Uważaj.
No to idziemy dalej. O, z tym kolesiem tak samo jest misja. Topielec. Jest tutaj topielec, on podkopuje się pod tą tamę i chce ją rozwalić. On jest tam na tamtej wysepce za, to, za tą karczmą, czy tam co to jest. I trzeba go zabić. Żeby zabić topielca, no to tro-, troszkę czasu zejdzie, bo teraz akurat nie jestem do tego gotowy. Znaczy mógłbym spróbować, ale troszkę by zeszło. No widzicie, tu jest ze, z obozu na bagnie. Okej, Lares jest tu.
A dokąd?
A gdzie?
Do Laresa.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Chcę.
Ale Lares raczej nie będzie.
To już mój problem.
Jak sobie chce.
Tylko zachowaj to dla siebie.
Okej.
Dokąd się...
Chcę się zobaczyć.
Szef jest u siebie. Zawsze gadają.
Mam tu listę.
Nieźle.
Dostałem ją od Je...
Masz tupet. Wysłali cię, żeby poddać...
To Diego zlecił mi to zadanie.
Diego wypełnia tylko rozkazy Torusa. Jak go znam, pękł...
To jak? Mogę wejść, czy...
Wchodź śmiało.
Okej. Załatwiliśmy, wchodzimy do środka. Jest i Lares. Tylko trzeba uważać, żeby go nie okraść, nic mu nie wziąć, bo będziemy mieli przerąbane. Zaatakują nas wszyscy. To można załatwić, jak będziemy... Umiem się zresztą skradać. To w nocy się podejdzie.
Chcę do was dołączyć.
Tak?
Mam przy sobie listę zamówień dla starej kopalni.
No, dwieście pięćdziesiąt doświadczenia.
O, niech mnie. Albo pokaż.
Oto ona.
Daliśmy mu tą listę. Tak jak mówiłem.
Rzeczywiście. Wiesz, co z nią teraz zrobimy? A jak już dostarczą wszystko do kopalni, obrabujemy ich ze wszystkiego.
O, mówiłem, obrabułem ich ze wszystkiego.
Czy to wystarczy, byście mnie przyjęli?
Stałeś się bardzo popularny, odkąd przyniosłem, ale nie jesteś gotowy.
To co mam?
Pewien człowiek z sekty, niejaki Bal Isidro, ma przy sobie ziele warte co najmniej czterysta bryłek rudy. Skoro masz już ziele, chcę, żebyś je sprzedał. Wtedy wrócimy do twojego...
Okej. Załatwiliśmy i, y, i sprawę z listą.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
I z Laresem. Jeżeli tak jak pisało, żeby dołączyć, potrzebujemy piąty poziom. Mam już trzeci, prawie czwarty, bo brakuje dokładnie pięćset dziesięć doświadczenia.
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć.
Więc zaraz szybko się z tym uporamy jakoś.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Okej. Zapiszmy. I lecimy.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Ten cały stop. Bo on nam dał zadanie, co mamy mu przynieść czterysta bryłek rudy za sprzedane ziele bagienne. I od któregoś to jest tego bala całego.
Jesteś...
Jesteśmy bractwem śniącego, ale tak, pochodzę z obozu. Jestem Bal Kagan.
A nie, to nie ten. On chyba był w tej karczmie tam. Ale żeby tam wejść, no trzeba zapłacić. Okej, idę to zanieść może teraz do Diego. Zaniosę do Diego tą listę całą. Pośpieszymy się... Tfu, posłużymy się metodą szybkiego schodzenia.
No już, schowaj to.
Ten odcinek już chyba dość długo trwa, mi się wydaje. Około dwadzieścia minut, jak poprzedni. Więc dojdziemy do Diego, damy mu tą listę. I myślę, że będziemy kończyć. Czekajcie, może zobaczymy, co oni tam dopisali.
Aha. Spoko.
Jeśli myślisz, że...
Takie P S napisał.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Ludzie zawsze gadają.
Zobaczymy, co na to Diego powie. Dobra. Do starego obozu się idzie tutaj w prawo, albo tam prosto i przez las. My pójdziemy sobie drogą w prawo, tam się będzie przechodzić koło Kawalorna. Jeszcze będzie po drodze taki jed-, jeden myśliwy z nowego obozu. No, jest i ta skrzynka, co wam mówiłem. Zablokowana? Tak. O, mówiłem. Kliknąłem źle i po wytrychu i dupa. Gobliny. Spróbujemy, ale znając życie przegramy. O nie, udało się, wow. O kurwa. Chodź tu, chodź, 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 chodź. Podobno jest jakaś szybka metoda ataku. Jakoś mi nie idzie. Próbowałem, nie idzie. To jest chyba nie na ten, nie na ten poziom walki. Trzeba troszkę lepiej walczyć. Dobra. Bo ten odcinek się coraz bardziej przedłuża, a nie chciałbym za długi wrzucać. Bo w końcu może się komuś zacząć nudzić na takim odcinku i... No i co? Okej. Okay. Jest i ten, jest i ten cały myśliwy. Tutaj od niego też możemy wziąć, ale to później sobie wezmę wszystko. Nie, nie śpieszy mi się jakoś bardzo. Okej. Tu tak samo było kretoszczury, ścierwojady. Tam były kretoszczury w tej jaskini, tu ścierwojady stały, wszystko wybiłem. Wszystko dla doświadczenia. Mnie tylko ciekawi, ile dostaniemy doświadczenia, jak oddamy listę. Mam nadzieję, że około pięciuset. Chociaż nie wiem. No, dwieście pięćdziesiąt minimum. Jak dostaniemy sto, będę zły. Bo chcę w miarę szybko nabić ten piąty poziom i przy-, przyłączyć się do nowego obozu. Znając życie, zrobię to, ten level zrobię pomiędzy odcinkiem, chyba że się uda teraz. I w następnym odcinku dołączymy się do nowego obozu. Tak skaczę tylko dlatego, bo to szybciej wtedy idzie.
I tak jakoś z nałogu tak samo. Żeby coś klikać, żeby nie było tak nudno. Bo tak iść o tak, tylko to tak jakoś ubogo.
Teraz w jego skórze.
Okej. Stary obóz nocą.
To nie mój problem.
Dobra, gdzie jest Diego? Zając życie śpi, tak?
Musi być jednak ziarno prawdy.
To go obudzimy. Tu jest jego chata. Nie, nie śpi, a. Okej, mam listę od Jana.
Mam listę od Jana.
Tak, siedemset pięćdziesiąt doświadczenia, czyli jeszcze lepiej niż myślałem.
Dobra robota.
Okej.
Trzymaj.
I myślę, że mamy kolejny poziom, brakuje nam niedużo. Więc pomiędzy odcinkiem sobie to nabiję. A więc dobrze, myślę, że na tym kończymy, a więc dziękuję wam wszystkim za uwagę. Komentujcie, subskrybujcie i oceniajcie. Zapraszam do oglądania poprzednich filmów oraz następnych filmów, które już wkrótce się pojawią. A więc trzymajcie się i cześć.